Cześć! Tym razem przygotowałem dla Was prezentację najciekawszych rowerowych nowości Garmina. Zapraszam. Marki Garmin na pewno nikomu przedstawiać nie trzeba, bo to jest firma, która generalnie na bardzo wielu rynkach ma urządzenia z nawigacją i właściwie na każdym z nich jest mocna. I właśnie tak samo jest w branży rowerowej, gdzie Garmin generalnie jest liderem, jeżeli chodzi o komputerki z nawigacją, komputerki z G P S, ale to nie wszystko, bo w ofercie poza komputerami są też pomiary mocy w pedałach oraz oświetlenie i radary. Były też kamery V I R P, także no generalnie jest to firma, która mocno koncentruje się na rowerowej elektronice, a ja dzisiaj mam dla Was cztery ciekawe produkty, które po kolei Wam przedstawię. Lecimy. Zaczynamy od komputerka Garmin Edge tysiąc czterdzieści Solar. To jest bardzo fajny model, dlatego że no to jest generalnie topowy, wielki komputer, który ma duże bogactwo funkcji treningowych, duży ekran, dzięki temu oczywiście mocno czytelny. No ale właśnie, ta końcówka w nazwie, czyli Solar, to jest najciekawsza nowość, bo na rynku jest też tysiąc czterdzieści bez dopiska Solar i on jest normalnym komputerkiem Garmin, który po prostu jest ładowany i zasilany z baterii, a tutaj mamy jeszcze dodatkowo panele, które pozwalają doładowywać się temu urządzeniu w trakcie jazdy. I teraz generalnie to wygląda tak, że normalnie ładujemy go za pomocą gniazdka elektrycznego i bateria jest tutaj jakby klasycznie, wszystko wygląda tak jak w każdym innym Garminie, ale w trakcie jazdy on się jeszcze doładowuje. I teraz przez każdą godzinę, kiedy go używamy, on jest w stanie zgromadzić energię na kolejne czterdzieści dwie minuty pracy. I dzięki temu, zbierając to wszystko w całość, przy trybie normalnego, intensywnego użytkowania, czyli ja przez to rozumiem włączoną nawigację, cały czas ekran, który jest rozświetlony, i przy tym wszystkim on jest w stanie funkcjonować według Garmina do czterdziestu pięciu godzin. I teraz, jeżeli te zapewnienia producenta są prawdą, no to możemy mówić o naprawdę rewelacyjnym wyniku, no bo naprawdę, jeżeli normalnie komputerek trzyma piętnaście dwadzieścia godzin, to jest ogromny sukces, a tutaj mamy czterdzieści pięć, no co naprawdę jest fenomenalnym wynikiem. I to właśnie w Solarze jest najciekawsze. Poza tym jest to po prostu świetny kombajn treningowy, który jest no ogromny, tak? Mamy ekran przekątnej trzy i pół cala o doskonałej czytelności. Dzięki temu z tym będzie się fajnie jeździło, nawigując z mapy, bo przy takim dużym ekranie mamy dużą czytelność, jesteśmy w stanie naprawdę dobrze kontrolować mapę w trakcie jazdy na rowerze. Dodatkowo jest to w pełni funkcjonalny kombajn treningowy. Mamy tutaj wszystkie możliwe funkcje, jeżeli chodzi o pomiary mocy, tętna, planowanie treningu, kontrolowanie tego treningu w trakcie jazdy na ekranie komputera, analizę naszej wydolności, jaki jest progres, jaka jest adaptacja w ogóle organizmu do, do warunków, do treningu. Jest to urządzenie, które ma absolutnie wszystko, czego zawodnik potrzebuje od komputerka z G P S-em. A przy tym wszystkim nie jest to urządzenie ciężkie. Mamy teraz w ręku i wydaje mi się, że to jest nieco ponad sto gramów, ale zważę oficjalnie dla Was. sto trzydzieści trzy gramy.
Zwróćcie uwagę, że jak na tak duży komputer sto trzydzieści trzy gramy to jest dobry wynik, a co mi się jeszcze podoba, to takie ogólne wykonanie jest klasyczne dla Garmina, czyli bardzo wysoka jakość, ale uwaga, tutaj z tyłu ten element, który mocuje się w uchwycie, on jest metalowy i to jest bardzo ważne, bo przy komputerkach, które są duże i ważą już ponad sto gramów, często podczas jazdy w terenie, na gravelu, na M T B, od wibracji ta dźwignia, która tworzy się z tego dużego urządzenia, powoduje, że te uszka potrafią się łamać. Tutaj tego nie będzie, tutaj jest to metalowe, więc jest to fajnie przemyślane i pokazuje, że Garmin no, mocno stawia na, na jakby takie detale i jakość wykonania urządzenia. Urządzenie oczywiście łączy się z czujnikami przez A N T plus i przez Bluetootha, yy, łączy się też z Wi-Fi. Yy, generalnie jest to najbogatszy yy, możliwy komputerek rowerowy, jaki obecnie jest na rynku i kosztuje siedemset czterdzieści dziewięć euro i dziewięćdziesiąt dziewięć eurocentów. Yy, I tak naprawdę no, to jest coś, co zaspokoi zarówno podróżników, jak i bardzo ambitnie trenujących zawodników. Obecnie niczego lepszego na rynku po prostu nie ma. Kolejny produkt to również komputerek rowerowy Garmin Edge Explore dwa, model znacznie bardziej turystyczny, ale ciekawy, dlatego że jest również duży, ma ekran o przekątnej trzy cale, a trzy cale to jest taki rozmiar, który pozwala naprawdę dobrze i czytelnie widzieć to, co dzieje się na ekranie i to jest ważne, dlatego że kiedy jedziemy po jakimś lesie, trzęsie nam się kierownica, no potrzebujemy dosłownie na chwilę tylko spojrzeć, nie możemy odrywać uwagi od tego, po czym jedziemy, od drogi, po której jedziemy, to właśnie taki duży ekran do jazdy z nawigacją jest bardzo ważny. No i Edge właśnie na tym polu jakby zaspokaja potrzeby rowerzystów. Natomiast jest to urządzenie znacznie bardziej proste i można powiedzieć ubogie niż Solar, którego Wam pokazywałem przed sekundą, no ale również tańsze, bo zwróćcie uwagę, że naprawdę fajny komputerek o dużych rozmiarach, który ma oczywiście kolorowy wyświetlacz, łączność z A N T plus, z Bluetoothem, który no jest po prostu zaawansowaną nawigacją rowerową, kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć euro i dziewięćdziesiąt dziewięć eurocentów, czyli no ponad dwa razy mniej niż właśnie Solar. I to będzie model, który zaspokoi potrzeby większości takich ambitnych amatorów, turystów rowerowych, osób, które traktują jazdę na rowerze bardziej rekreacyjnie. Tak jak powiedziałem, będzie to sprzęt przede wszystkim dobry do takiej jazdy turystycznej, rekreacyjnej, podróżniczej. Na jego ekranie również możecie wyświetlać sobie powiadomienia z telefonu, informacje z waszego e-bike'a. Także jest to po prostu kompleksowe urządzenie dla osób nieco mniej skoncentrowanych na sporcie niż właśnie potencjalni użytkownicy tysiąc czterdzieści. Ale warto jeszcze dodać, że to jest komputer, który może też łączyć się z pomiarami mocy, z pomiarami tętna za pomocą N T plus i Bluetootha, o tym mówiłem wcześniej. I to jest fajne, bo często było tak, że takie tańsze modele Garmina nie miały tej opcji i jakby z automatu użytkownicy pomiarów mocy byli skazani na jazdę z droższymi urządzeniami. A tu właśnie mamy całkiem fajny, duży komputer, który tak naprawdę jest w pełni funkcjonalny. Jego czas pracy na jednym ładowaniu to jest szesnaście godzin, czyli nieźle jak na turystykę, bo to zakłada, że możemy pojechać na całodniową wycieczkę i nam po prostu starczy baterii. Steruje się go za pomocą dotyku i przycisków, czyli taki jakby standard w tych obu Garminach, o których opowiadam. I tak jak powiedziałem, fajna propozycja do podróżowania, jazd wycieczkowych oraz bardziej rekreacyjnych.
Następny produkt to pedały z pomiarem mocy Garmin Rally X C dwieście. Bardzo ciekawy produkt dla osób, które są mocno skoncentrowane na treningu rowerowym, które chcą mieć pomiar mocy i które po prostu lubią takie, e, takie zabawki, bo to jest niewątpliwie zabawka, właśnie je sobie wyciągam. E, I teraz tak, to są pedały S P D, M T B, coś czego wcześniej nie było w ofercie Garmina. Wcześniej były szosowe, są doskonale znane, pewnie wielu z Was miało okazję albo ich używać, albo je zobaczyć, natomiast to są pedały pod buty M T B, pod buty terenowe, pod bloki S P D. Są dokładnie takie same bloki jak w pedałach Shimano, więc jeżeli macie nawet swoje buty z blokami Shimano, to nie trzeba tutaj przekręcać bloków, które oczywiście są w zestawie. No i teraz te pedały są idealne do rowerów górskich, rowerów typu gravel, także pewnie do trenowania na przełajówce się nadają, chociaż oczywiście na wyścigi przełajowe lepiej ich nie brać, bo by się zniszczyły, ale to po prostu generalnie do jazdy na rowerach terenowych. I taki zestaw pedałów według producenta waży czterysta czterdzieści cztery gramy, to sobie sprawdziłem, ale jeszcze z ciekawości je zważę, bo akurat pedały to jest taki temat, który no fajnie jakby nie były zbyt ciężkie, bo jednak za każdym obrotem korby je podnosimy butami do góry. Nawet mniej, czterysta czterdzieści jeden gramów, czyli mniej niż podaje producent. I co jest tutaj w ogóle fajnego, to te pedały mają wymienne korpusy. I mając te ośki z pomiarem mocy, my możemy sobie zdjąć te korpusy M T B, kupić sobie korpusy szosowe i mieć jakby jedno urządzenie, które obsługuje nam latem rower szosowy, a powiedzmy kiedy zimą trenujecie na gravelu czy na M T B, rower właśnie M T B, czy w ogóle można mieć po prostu jedne pedały i sobie regularnie przemieniać, kiedy potrzebujecie, powiedzmy na wyścigi, na które jeździcie i tak dalej. Także to jest fajne pod kątem użytkowników, że pedały owszem nie są tanie, ale to jest pomiar mocy bardzo zaawansowany, o czym powiem za chwileczkę, a właśnie można sobie przemieniać korpusy na szosowe, na M T B, jak tam sobie chcecie. Jeżeli chodzi o takie tematy związane z pomiarami mocy, no to jest to oczywiście obustronny pomiar, czyli mierzy nam moc osobno z prawej i osobno z lewej nogi, czyli najbardziej jakby dokładny i oddający jakby faktyczną stan rzeczy, jaki jest. Dokładność to jest plus minus jeden procent, czyli taki jakby standard, jeżeli chodzi o dobrej klasy urządzenia. Ale bardzo fajne jest to, że mając pomiar mocy z dwóch nóg i to jeszcze w pedałach mamy jakby obraz naszej dynamiki pedałowania, techniki pedałowania i mając właśnie pedały Garmin będziecie widzieli dokładnie, jaki jest balans między waszymi nogami, czyli która noga jak mocno pedałuje i jaka jest technika pedałowania, czyli jak, jak precyzyjny, jak dobry, jak jakby technicznie poprawny jest wasz obrót. Dodatkowo też jest taka kwestia, że Garmin wam pokaże, gdzie macie największe przyłożenie siły w trakcie cyklu pedałowania i dzięki temu, jakby analizując te dane, będziecie mieli też możliwość zmiany położenia bloków w waszych butach, bo będziecie po prostu widzieli, gdzie generujecie największą moc, więc jakby jest to bardzo fajne narzędzie dla osób, które są mocno zaawansowane i mają jakby taką chęć zmian, polepszania się, doskonalenia. Lubią takie gadżety, lubią takie dane, ich analizę i ewentualnie wprowadzanie korekt w swojej pozycji na rowerze, właśnie w pozycji swoich bloków. Jednym słowem jest to po prostu bardzo zaawansowane narzędzie treningowe.
Jedynym ograniczeniem jest to, że mają limit masy użytkownika, który wynosi sto pięć kilogramów. No i cena też nie jest mała, bo kosztują tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć euro i dziewięćdziesiąt dziewięć eurocentów, także no sporo. Natomiast fajne jest to, że można ich używać i właśnie tak jako S P D, ale też właśnie dokupić sobie korpusy szosowe i mieć jakby jeden pomiar mocy do obu typów rowerów. Na koniec mam jeszcze jeden bardzo fajny produkt. To oczywiście komputerki, pomiar mocy są zajawkowe i do treningu, do jazdy, no bardzo się sprawdzają, dają dużo przyjemności, dużo też danych do analizy. To tutaj jest coś, co na pewno spodoba się osobom, które są świadome, które rozumieją zagrożenia i które stawiają dużo na bezpieczeństwo podczas jazdy i też ewentualne wyciąganie konsekwencji, gdy coś się już wydarzy na szosie, chociaż nie tylko na szosie, ale generalnie no to jest pod jazdę w ruchu drogowym. To jest radar Garmin Varia R C T siedemset piętnaście i to jest bardzo ważna sprawa. To jest, tak jak wcześniej, normalny radar, czyli ma ostrzeganie przed niebezpieczeństwem plus lampkę, bardzo mocną zresztą, ale dodatkowo ma jeszcze wbudowaną kamerę. I teraz to jest mega ciekawy produkt, dlatego że e, kiedy coś by się zdarzyło, na przykład ktoś by do nas wjechał albo nas uderzył, to mamy tutaj dane na temat tego, jakby co się działo. Tak, mamy cały zapis wideo, e, który pokazuje, jak dane zdarzenie przebiegało. I tutaj nagrywanie działa na zasadzie zapętlenia, czyli e, kiedy pamięć nam się zapełni, no to się jakby kasuje i na nowo e, się nagrywa, ale nie ma możliwości, żeby nagranie z samego zdarzenia, z takiego wypadku, kiedy właśnie coś się stało, się nie nagrało, dlatego że w Varii jest wbudowany akcelerometr, który czuje, kiedy następuje upadek i po prostu na pewno zapisuje kilka minut przed wypadkiem oraz samo zdarzenie. No i to jest bardzo istotne, bo jakby mamy spokój, że mamy to nagrane i tutaj nie ma ryzyka, że nie będziemy mieli jakiegoś dowodu dla ubezpieczalni, czy w jakichś jeszcze, nie wiem, gorszych przypadkach dla sądu. Jeżeli chodzi o jakość, to jest Full H D, więc też na pewno będzie to nagranie, które pozwoli spokojnie odczytać numery rejestracyjne samochodu i ewentualnie nawet twarz kogoś, jeżeli będzie taka konieczność. Więc naprawdę fajne rozwiązanie, coś, co mi się osobiście bardzo podoba. Jest to oczywiście nie tanie, bo kosztuje czterysta euro bez jednego eurocenta. Natomiast no, dla osób świadomych, które rozumieją, że wiele rzeczy stać się może niestety złych i w konsekwencjach też jakby bolesnych, a nie zawsze da się ująć sprawcę, no to mi się to wydaje mega, mega ciekawym produktem. No, oprócz tego jest to klasyczny radar, czyli kiedy na przykład jakiś pojazd do nas się zbliża z dużą prędkością i na nas najeżdża, to na ekranie komputerka, który jest sparowany z Varią, będziemy wiedzieli, że do nas się zbliża jakieś niebezpieczeństwo. Druga sprawa, tutaj jest normalnie lampka, która ma zarówno tryby dzienne, jak i nocne. I ta lampka oczywiście ma bardzo mocny odbłysk, widoczny z tysiąca sześciuset metrów, czyli naprawdę coś, co generalnie już samo w sobie mocno podnosi bezpieczeństwo, bo kiedy auta nas widzą z daleka i powiedzmy jest jakaś kręta droga, albo droga, która ma takie hopki, to nie ma tego elementu zaskoczenia, że kierowca wyjeżdża z zakrętu i nagle patrzy, kurczę, są rowerzyści, bo on już wcześniej ten odbłysk będzie widział. Także, no tak jak powiedziałem, kombajn zbudowany pod kątem bezpieczeństwa, lampa, radar plus kamera, pracujący między cztery a sześć godzin, w zależności od tego, jak mocnego trybu oświetlenia używamy.
I coś, co na pewno jest godne rozważenia, jeżeli jeździmy dużo w ruchu ulicznym. A co też jeszcze jest ważne, on nie jest wcale duży i ciężki, dlatego że waży sto czterdzieści siedem gramów i jego rozmiary są na tyle kompaktowe, że nawet w takiej sportowej szosówce on będzie dobrze wyglądał. Także coś naprawdę fajnego też dla sportowców, którzy trenują. No mi się osobiście z tych nowości, mimo że jestem jakby zajarany komputerkiem czy pomiarem mocy, to wydaje naprawdę się bardzo sensowne, bo no w pewnym momencie życia człowiek dostrzega, że bezpieczeństwo jest najważniejsze. Mam nadzieję, że te wszystkie nowości Garmina, które Wam pokazałem, Wam się podobały. Jeżeli interesuje Was więcej szczegółów, to na portalu BikeWorld jest też artykuł, gdzie opisuję dokładnie w szczegółach wszystkie te produkty. Link do tego artykułu znajduje się w opisie filmu. Zostawcie łapkę w górze, jeżeli film Wam się podobał, no i suba, żeby być na bieżąco z naszymi treściami na kanale na YouTubie. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia.